Dobry, z tej strony Miulasowo. Ja dzisiaj ogłaszam, że się już kończy rok szkolny i w końcu mam czas, żeby zrobić coś oryginalnego. I teraz chcę coś powiedzieć. Kilka osób pod filmem z skeczy Miedzińskiego mówiło mi, że po prostu mu kradnę. To jest po prostu wycinek z skeczy i ja na tym nie zarabiam. Ja mam wyłączone zarabianie, bo na zarabianie trzeba mieć 1000 subskrypcji, weryfikację dwuetapową, zweryfikowane konto, co mam, oraz 4000 godzin watch time'u przez ostatnie 12 miesięcy, więc ja raczej daleko mam od tego i dziękuję tobie też widzowi, nie pamiętam komu, dam jak to będę montować, bo więc bardzo ci dziękuję. Oraz spróbuję coś zrobić, nie wiem, jakąś serię, może jakiś let's play, ale nie obiecuję, bo mój laptop jest z ziemniaka. Ja nie żartuję. Więc miłego dnia.